Dzisiaj
To jak się stoi w korku? Jest pan z Bydgoszczy, tak? Nie z Torunia. Myśli pan, że lepiej mogli tu rozwiązać ten objazd?
Nie mam pojęcia, tak rzadko przyjeżdżam do Torunia, to już nie wiem. Jakby to mogło być inaczej.
No ale już rzadko, ale...
Dzisiaj akurat trafiłem, że ciężko.
Dobra, jak się jedzie w korku?
Cudownie.
Cudownie. A myślicie, że mogli inaczej zrobić tę ulicę? No musieli zamknąć, ale czy można gdzieś indziej było jechać? Nie widziałyście znaku?
Nie ma żadnego znaku na objazdzie.
Ale teraz skręcimy w prawo i pojedziemy w drugą stronę.
Mm, czyli na wiadukt. Jak się jedzie w korku w Toruniu?
ciężko, co?
Ciężko.
Śpieszy się pani?
Czasu za dużo się traci.
No właśnie, spóźniona już pani jest pewnie przez to, co?
Proszę?
Już pewnie spóźniona jest pani, co? Przez te korki gdzieś.
No, spóźniona, ale no, szkoda siedzieć w samochodzie i tracić czas.
E, Spieszy się pan gdzieś? Jest pan już przez takie korki spóźniony, krótko mówiąc, wprost zapytam.
No tak, no wyciąga jeszcze ostatni wszystkiego rozwiezienia towaru, także nie jest, że na momenty samochodu jest.
No tak. No zgadza się. No to wszyscy tak mówią.